Witam wszystkich pasjonatów historii w dwa tysiące szesnastym roku. Pierwszy raz dzisiaj wyrwałem się na troszeczkę w teren, by zobaczyć, co słychać w ziemi. Zobaczycie za mną ugory typowe mazowieckie, które bardzo lubię zresztą. Nie tylko ja, <laughs> masa ludzi. No cóż, śnieg uciekł, zimy nie ma, grzech by było siedzieć w domu. Dobra, słuchajcie, tyle z wstępem. Teraz zajrzymy do pierwszego dołka, aczkolwiek nie pierwszego, bo dwa śmieci już wykopałem. Spójrzmy.
Mamy bardzo ładny sygnał, sami zobaczcie. pięćdziesiąt pięć na Optimie. Tutaj dołek czysty. Zobaczmy. Nałożę rękawiczkę tylko. Jest bardzo ładny taki sygnał, troszkę jak moneta by była, ale nie jest moneta. Ale nie jest moneta. U. No to ładny strzałek na początek. <laughs> To ładny strzałek na początek nowego sezonu, dobrze wróży. Zobaczcie, jest obrączka. Jest obrączka. Malutka i biedna bardzo. Z wzorkiem. Tak. Może to nie będzie tego mocno widać. Ale tak jakby troszkę dziecięca, bo zobaczcie, nawet na mój niezbyt duży palec nie chce wejść. Okej. Lecimy dalej.
A mówiłem, kurczę, kup gaz na psy. I nie kupiłem oczywiście. I co? I jest pies. Spójrzcie tu.
Pies? Nie wiem, czy to... Nie, nie pies, przepraszam. Gaz nie będzie mi potrzebny. Pies. Ale jakiś dziwny. Zobaczcie, taki troszkę wychudzony, matko. Trzeba dać mu troszkę jeść. Jamniczek chyba. Łepek. Tak. No, ładna psinka. <laughs> Zobaczcie. O, ciekawostka. A strasznie wychudzony. <laughs> Aż mu żeberka widać.
Po prostu wyciągam tony kapsli od wódki, napojów i tak dalej.
Okej.
No i jestem już delikatnie zmęczony tym wyciąganiem, ale tutaj się zapowiadało po sygnale siedemdziesiąt trzy, że to kolejny kapselek, ale nie. Patrzcie.
Nie jest to kapselek. A wręcz zupełnie coś innego. Piękny medalik. Aluminiowy, ale, ale zerknijcie. Coś pięknego. Pamiątka koronacji Matki Boskiej Częstochowskiej. No. O, o, ho, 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 ho. Ojciec Święty Pius Dziesiąty. Ofiarodawca, ofiarodawca koron. No patrzcie. Piękny. Nie, nie znalazłem jeszcze takiego. Po pięćdziesięciu kapslach jednak warto było czekać. Coś fajnie siedzi w ściance. Jakiś element. Ładną patynkę zieloną błysnęło. No zobaczymy razem, co to dokładnie tutaj jest. Taki mocny sygnał dosyć dawało. O. Mhm. Odważnik. Ciekawe, czy ma jakieś bicia, zaraz zobaczymy. Z tej strony chyba nie. Nie. A z tej powinien coś mieć. Jakieś punce. Ja w tym momencie nie widzę. Ale ładny, przyznacie sami. Odważniczek taki z dwadzieścia dekagram. Z dwieście gram około. Jakaś fajna blaszka tutaj nam się pokazała tym razem. Już ona jest tutaj. W dosyć kiepskim stanie. Ech, ale widać jakby tutaj dwie litery. <laughs> S P, <laughs> czyli może świętej pamięci, może jakaś blaszka nagrobna, ale nie jestem oczywiście na żadnym cmentarzu, czy nawet w okolicy gdzieś. A, jeszcze, jeszcze, S P, Straż Pożarna. A, może być jakaś odznacz-, jakieś odznaczenie strażackie. Później jak się to doczyszczę, to jeszcze pokażę na jakiejś fotce, hej. Mamy jakąś monetkę. Tutaj. Zerknijmy, co to jest.
Dwudziestolecie międzywojenne. A dokładnie dwa grosze. Dwójeczka. Jeśli się nie mylę, materiał brąz. Rocznik, sekundka. tysiąc dziewięćset dwadzieścia pięć. Dosłownie pół metra obok, w dołku, już jest tu na wierzchu, wyskoczyła jakaś klamerka. Jest bardzo ostre słońce, więc nie wiem, czy będziecie to dobrze widzieć. Może trochę przy... O. I będziemy ją teraz razem oczyszczać. I zobaczymy, co to jest. Klamerka albo... Nie no, klamerka, bo jeszcze jakieś nitki tutaj są na niej. Tak. Ale jakaś ładna. Chyba cywilniaczek. Jakieś dwudziestolecie, tak sądzę. Międzywojenne. Ale fajna. Czy z odrobiną nitki. Okej, czekajcie, bo trochę się pogubiłem tutaj. O, zobaczcie. Jakie ładniusie. Damska cywilna klamerka. Ostatnio lubią mnie odważniczki, zobaczcie. Takiego jeszcze nie mam. Przed chwileczką wyskoczył. Dosyć ciekawy odważnik. Bić na razie nie widać, ale to nie znaczy, że ich tu nie ma. Zobaczymy później. Lubię odważniki.
Strasznie zimno dzisiaj jest, kurde, wieje jak, jak
Diabli, pewnie słyszycie to niestety w swoim, w swoim w głośnikach, przepraszam za wiatr. Ech, długo chyba nie będę. Okej. Mamy monetę. Chyba, chyba, chyba jest. Jest. Co mamy? O. Tu jest ładnie. Tu jest herbik, moim zdaniem Stasia Poniatowskiego. A z tej strony ta. Mamy grosz S A P, czyli Stanisława Augusta Poniatowskiego. E, czy gdzieś tu data będzie? No, gdzieś tam jest, ale, ale grosik jest troszeczkę w kiepskim stanie. Ale jest. Fajny, fajny.
Jest jakiś kolejny krążek. Chyba... Nie wiem, zobaczcie sami. Strasznie oblepione jest jeszcze. Zaraz będziemy razem go zdejmować i patrzeć. I patrzeć. Chyba guzik. Chyba guzik. Jeszcze nie wiem. Hmm. Co to jest? Z tej strony łóżko. Te. Poczekajcie chwilkę, zaraz wracam do was, kogo delikatnie oczyszczę. Coś mi wygląda na carski, ale dziwny jakiś taki. Tak, moim zdaniem jest to dwugłowy orzeł tutaj, no guzik jest w słabym stanie naprawdę, ale, ale dziwny taki, bo on jest zrobiony z cienkiej blaszki takiej, która jest wgnieciona do środka i widać tutaj postać dwugłowego orła, zobaczcie sami. Nic z niego już więcej nie wyciągnę chyba, ale no coś, coś ciekawego.
Fanty wychodzą całkiem
Przyzwoite, mamy tutaj kolejny krążek, zaraz zobaczymy, co to jest. Ale jest tak piekielnie zimno, że zaraz się zwijam po prostu, bo już łapy mi zsiniały, zobaczcie. Okej. Może coś tu nas rozgrzeje zaraz. Zobaczymy. Mm. Hmm. Jakaś cienka blaszka. Hmm. Hmm. Nie wiem. Ale wygląda całkiem przyzwoicie, powiem wam. O, o, o. Wysycha. Dlaczego mówię, że przyzwoicie? Bo jest bardzo cienka. Hmm. Mhm. A czytelność do kitu. Tu coś wyłazi teraz. Wiecie co, później to oczyszczę, bo zapowiada się dosyć ciekawie i zobaczymy, co to jest. Prus. Aha, coś, coś będzie. Jakiś grosiak pruski chyba. Ech. Bo tu na górze wyłazi. Prus. Ale chyba coś starszego. Zobaczymy później, heja. Okej, oczyściłem tę monetę i słuchajcie, no jest bardzo fajna moneta, moneciora. Proszę bardzo, to jest kawał srebra.
Jest to dokładnie sześć groszy Fryderyka Wilhelma w srebrze bite, pruska moneta. Datę zobaczcie, tysiąc sześćset osiemdziesiąt trzy. Szóstak pruski. No to już powiem szczerze, jest coś. Okej. Ona jest oczywiście wyczyszczona, ja to nagrywam już następnego dnia. <laughs> Jakby ktoś spytał, jak ją tak szybko oczyściłem. Winian, winian. Bardzo słaby roztwór, troszkę się pomoczyła, zachowana jest też patyna i już nie darłem tych, tych takich końcówek, które tu zostały, tego, tego nalotu, bo ona jest w bardzo kiepskim stanie, ta moneta. Ahaha. Okej.